Przychód z tytułu objęcia udziałów za aport. Na gruncie ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych wniesienie wkładu niepieniężnego do spółki z o o skutkuje powstaniem przychodu z kapitałów pieniężnych. Zgodnie z artykułem siedemnaście ustęp pierwszy punkt dziewięć ustawy o P I T za taki przychód uznaje się wartość wkładu określoną w umowie spółki lub w innym dokumencie, jeżeli umowa tego nie zawiera. W przypadku konwersji będzie to zazwyczaj wartość nominalna objętych udziałów. Nie ma tu znaczenia, czy udziały zostały objęte po cenie rynkowej czy niższej. Przychód powstaje na moment objęcia udziałów i trzeba go wykazać w deklaracji rocznej. Po drugie, koszty uzyskania przychodu. Tylko niespłacona część pożyczki. Kosztem podatkowym jest wyłącznie faktycznie poniesiony wydatek, czyli ta część udzielonej pożyczki, która do momentu konwersji nie została zwrócona. Jeżeli spółka spłaciła część długu, to nie można już traktować tej kwoty jako kosztu. Podam Ci przykład. Wspólnik pożyczył spółce sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Spółka spłaciła mu trzydzieści tysięcy złotych, a następnie dokonała konwersji pozostałych sto dwadzieścia tysięcy złotych na udziały. Wartość objętych udziałów wynosiła sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. A zatem przychód równa się sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jest to wartość udziałów. Koszt jest to sto dwadzieścia tysięcy złotych, czyli niespłacona część pożyczki. Dochód do opodatkowania wynosi zatem trzydzieści tysięcy złotych. A podatek dochodowy w wysokości dziewiętnaście procent liczony jest właśnie od tej różnicy.
To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie.